Witam Państwa po krótkiej przerwie. Nasi nowi widzowie, informuję, że oglądacie program Galaktyka Pomerania z Centrum Handlowo-Rozrywkowego Galaxy w Szczecinie, a gościem moim tym razem jest Bartosz Leinweber. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry.
Który, który reprezentuje dziś Stowarzyszenie Estetycznego i Nowoczesnego Szczecina. Proszę Państwa, my porozmawiamy o pomyśle na ym, zmiany w obrębie ulic, ulicy Jagiellońskiej, tak sobie powiedzmy, plan, Plac Zamenhofa, prawda?
Tak, prawda. E, nasze stowarzyszenie przygotowało program, który nazywa się Jedna ulica rocznie i ma ono w założeniu zmianę obszaru śródmieścia miasta, tak żeby wyglądał on estetycznie, tak żeby był e, przyjemniej odbierany przez ludzi i generalnie poprawił też odbiór naszego miasta.
Czyli tak jak program, pod jakim hasłem jest jedna ulica rocznie, zamierzacie jedną ulicę rocznie dostosowywać infrastrukturę, prawda, tą przestrzeń publiczną do tego, aby nasze miasto było bardziej estetyczne, funkcjonalne.
Tak, o to chodzi. Będzie to akcja, która ma na celu e, zmianę takich rzeczy jak chodniki, jak sposób przemieszczania się samochodów.
I właśnie rozpoczynacie od ulicy Jagiellońskiej, szczególnie w okolicy placu Zamenhofa, prawda, i tych ulic dochodzących.
Tak. Tak, to jest, to jest prawda. Miejsce to zostało wybrane e, niezależnie od e, akcji Gazety Wyborczej, która też e, zainteresowała się tym miejscem. Po prostu uważamy, że miejsce to z deptakiem e, Bogusława, który się, który się łączy, będzie naprawdę bardzo fajnym miejscem dla, dla naszego miasta i dla mieszkańców.
No ulica Jagiellońska jest taka dość trudna, prawda? Tam, tam jest mało miejsc, dużo miejsc parkingowych, mało chodnika. Jak się odnoszą do tego waszego pomysłu? Bo, bo my w trakcie teraz, tutaj zwracam się do panów operatorów, realizatorów, będziemy oglądali wizualizację, rozumiem, w trakcie naszej rozmowy już jest. Rozumiem, że pięknie przygotowana, razem z Wydziałem Urzędu Miasta?
Z Biurem Strategii w, w Urzędzie Miasta, tak, znaleźliśmy w tym, w tym obszarze bardzo, bardzo dobrych partnerów do dyskusji. Tak naprawdę nasz projekt, pomysł na tą ulicę narodził się trzy lata temu i tutaj tak cierpliwie, cierpliwie przepychaliśmy ten pomysł, aż trafiliśmy na, właśnie na Biuro Strategii, które, które wspomogło nas w tym.
Dołączyło się jakby, uwzględnione już te, te zmiany są, te budowa, przebudowa w budżecie miasta, jak się okazuje, tak?
Tak. Tak, to jest prawda, pieniążki już są zapisane w budżecie miasta, więc e, przygotowujemy wszystko, żeby tak naprawdę zmiana odbyła się w sposób prawidłowy i i żeby to wszystko miało sens.
Jak ta ulica będzie wyglądała, to pań-, Państwo widzą, ale może powiesz w trakcie, prawda? Bo tam chodzi o i oświetlenie, i więcej zieleni, i miejsca parkingowe pozostaną.
Tak. Tak, tak. Także przy, na placu Zamenhofa pojawi się również fontanna. Generalnie idea jest taka, żeby ulica ta była uwolniona, chodniki, żeby były uwolnione od samochodów, żeby ludzie, którzy, którzy spacerują, którzy się przemieszczają, którzy mieszkają w tym, w tym rejonie, mieli jak najlepsze warunki właśnie, właśnie do życia, do przemieszczania się. Patrzymy też, jest to ukłon według mnie także dla, dla handlowców, dla przedsiębiorców, którzy na tej ulicy mają swoje punkty, które dzięki, dzięki tym zmianom będą mogli w bardziej europejski sposób, że tak nazwę, prowadzić swoje.
No właśnie, a nie obawiają się czegoś? Nie mają jakichś obaw, na przykład pod tytułem, że mniej klientów, bo nie można dojechać?
Są takie obawy, tak. Nawet podczas konsultacji społecznych w Urzędzie Miejskim, kiedy dyskutowaliśmy o zmianie organizacji ruchu na, na ulicę Jagiellońską, tak, na ulicę Kierunkową, bo to jest, to będzie od Wojska Polskiego w kierunku Placu Lotników, tak.
Jednokierunkową. Mhm. A skąd, przepraszam? Od Placu Lotników.
No, kupcowie, przedsiębiorcy mieli takie obawy, mają dalej te obawy, że z powodu mniejszej ilości miejsc parkingowych i zmian organizacji ruchu ich handel ucierpi. Kolega ze stowarzyszenia razem z, z innymi członkami i osobami chętnymi przeprowadził w zeszłym roku badania, które pokazały, że tak naprawdę osiemdziesiąt dwa procent osób, którzy robią zakupy w tych punktach usługowych, to są piesi i użytkownicy komunikacji miejskiej, a także rowerzyści.
To są piesi. A czy przedsiębiorcy nie boją się tego, że jeżeli pięknie im wyremontujecie te ulice przed ich sklepami, firmami, to czynsze pójdą do góry? Czy to jest zagwarantowane dla przedsiębiorców, że nic się nie zmieni w tej kwestii?
Wydaje... Czy się nic nie zmieni? No, w większości, nie wiadomo, w większości są to raczej właściciele lub osoby, które mają długoterminowe umowy najmu.
Nie wiadomo.
Ostatnio w Gazecie Wyborczej też pojawił się raport, który pokazuje, że jest sporo pustej powierzchni handlowej na ulicy Jagiellońskiej. Można powiedzieć, że, że jest to między innymi efekt tego, że właśnie ulica ta jest niedostępna dla, dla kierowców.
Bo tam były pomysły parę lat temu, prawda, żeby zrobić tą ulicę takim, taką ulicą mody, powiedzmy sobie, szczecińskiej, gdzie byłoby bardzo dużo butików z ubraniami.
Jeśli przejdziemy się tą ulicą, możemy zauważyć, że takie punkty handlowe z droższą odzieżą, z droższymi e, elementami wystroju znajdują się, e, znajdują się na tej ulicy i uważam, że to jest bardzo dobry, bardzo dobry punkt do startu, żeby właśnie taka ulica handlowa pojawiła się w sercu Szczecina.
Są. Mhm. W sercu Szczecina, powiedzmy sobie. Mhm.
Tak, taka jest prawda. W całej Europie, w Polsce również pojawiają się punkty handlowe na ulicach. E, to jest, to jest efekt e, tak naprawdę zmian. Teraz jesteśmy, zachwytujemy się centrami handlowymi, ale tak naprawdę na, na zachodzie Europy to najlepsze, na, najlepsze lokalizacje są to właśnie ulice handlowe w centrum miasta.
Myślicie już o kolejnej ulicy? Co jeszcze tam takiego wymagałoby gruntownego remontu, polepszenia tej przestrzeni publicznej?
Tak naprawdę to, to w zasadzie cały obszar Śródmieścia, tak, pół Szczecina, ale wydaje nam się, że zainteresowanie ulicami przyległymi, takimi jak Monte Cassino, jak ulica Rajskiego.
Pół Szczecina?
Ulica Rajskiego już ma niebywałe zmiany, tak, przez, przez jednokierunkowość, przez kontrapas, pojawiają się tam nowe punkty gastronomiczne, więc uważamy, że Koncentrowanie się w tym obszarze, który kiedyś był nazywany obszarem deptaka gwiaździstego, który taka, taka koncepcja była, jest, jest bardzo dobrym punktem, tak też na szlaku komunikacyjnym między Placem Zgody a Placem Grunwaldzkim. Są to te miejsca bardzo chętnie e, może odwiedzane przez Szczecinian, ale nie do końca jeśli chodzi o funkcje takie handlowe czy gastronomiczne, żeby, żeby zatrzymać się, napić się kawy czy kupić jakieś, jakieś ubranie.
Czytałam też na waszej stronie, na stronie Sensu, Stowarzyszenia Szczecińskiego dbającego o estetykę i funkcjonalność naszego miasta, że chcecie też walczyć z patologią w obrębie tamtych ulic. Wiemy, co tam się dzieje. Nie, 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 nie zawsze tam jest bezpiecznie, prawda?
Znaczy, walczyć z patologią to może takie zbyt brutalne określenie, ale, ale dobrze wiemy, że poprzez zmianę charakteru ulicy, poprzez zmianę estetyki i też doświetlenia tej ulicy na pewno zmniejszy się e, niebezpieczeństwo, zmniejszy się groza w tych obszarach.
No przecież te straszne bramy, prawda? W tych, w tych, tych wąskich chodnikach, gdzie boimy się przejść.
Tak, a jeszcze jak dodatkowo samochody spychają nas pod samą ścianę i musimy przechodzić obok tego, gdzie niejednokrotnie też no, nieładnie pachnie, nieładnie wygląda, to, to nie dziwię się, że, że w tym miejscu ludzie boją się przejść, a naprawdę Śródmieście Szczecina to jest, to jest perełka architektoniczna, powinniśmy być z tego dumni, powinniśmy dbać o ten obszar.
Czyli Państwo już widzieliście, jak ulica Jagiellońska będzie wyglądała kiedy? Prace się rozpoczną jeszcze w tym roku?
E, prace projektowe powinny się zakończyć w tym roku. Liczymy, że jeżeli, jeżeli szczęście dopisze, jeżeli wszystko się...
A budowa kiedy ruszy?
Miejmy nadzieję, że, że jest szansa, że w tym roku, w przyszłym roku na pewno. W przyszłym roku na pewno.
I na ile są przewidywane prace? Dwa, trzy lata?
Nie, to nie, nie, nie wyobrażam sobie, żeby to trwało dłużej niż rok.
Żeby aż tak długo. Bo ulica wówczas będzie wyłączona z ruchu.
No, oczywiście no, zmiana, e, zmiana nawierzchni chodników, e, zmiana nawierzchni jezdni e, będzie prowadziła do tego, że ulica musi być zamknięta, ale wydaje mi się, że historia ostatnich miesięcy w Szczecinie pokazuje, że nawet takie kluczowe ulice jak, jak ulica Piastów, jak okolice Bramy Portowej, jeżeli są zamknięte, kierowcy bardzo szybko znajdują alternatywy i potrafią sobie poradzić, bo, bo nie ukrywajmy, w Szczecinie korków nie ma.
Mhm.
W Szczecinie może czasami jest jakieś dłuższe czekanie na światło, na światło zielone.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Proszę Państwa, gościem był Bartosz Leinweber ze Stowarzyszenia Estetycznego i Nowoczesnego Szczecina, współtwórca projektu Jedna ulica rocznie.
Dziękuję również.
Proszę Państwa, zapraszam na przerwę, po niej serwis informacyjny. My ponownie widzimy się o godzinie osiemnastej trzydzieści. Do zobaczenia. Dziękuję.